Oczywiście, że tak. Wiele czynników wpływa na to, czy słońce będzie nam służyć, czy musimy się przed nim chronić. To są takie czynniki, które my jako dermatolodzy nazywamy czynnikami ryzyka rozwoju nowotworów zależnych od słońca, nowotworów skóry i rzeczywiście tam w pierwszej kolejności jest typ tak zwanej karnacji. My to nazywamy fototypem, czyli kolor oczu, kolor skóry, naturalny kolor włosów. Im jaśniejszy fototyp, im niższy fototyp, tym oczywiście jesteśmy bardziej wrażliwi na słońce i tym bardziej ze słońca powinniśmy schodzić. Drugą rzeczą jest to, co się działo w naszej rodzinie, czyli musimy sobie zdawać sprawę, czy wśród naszych najbliższych krewnych były nowotwory skóry. Oczywiście najbardziej takim obciążającym nas jest czerniak. Jeśli był czerniak w rodzinie, jesteśmy w tej grupie, która nie powinna się eksponować na światło słoneczne. I trzecia rzecz, tak w praktyce, to co się działo już za naszego życia, czyli to, co się działo w dzieciństwie. Poparzenia słoneczne, do których doszło do 15 roku życia w naszym życiu, bardzo podwyższają ryzyko powstania nowotworów skóry w życiu dojrzałym. Także to wszystko trzeba brać pod uwagę i rzeczywiście ma Pani rację, że nie każdemu słońce służy albo szkodzi tak samo.